A dzień dobry, dzień dobry. Witajcie moje drogie panny. W czytaniu na miłość. Styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Sprawdzimy, co tam się działo u Was ostatnio w przeszłości, jaka jest sytuacja obecna i co przyniesie najbliższa przyszłość. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, nie będą rezonować ze wszystkimi, także bierzcie to, co gdzieś tam do Was przemawia, resztę zostawcie. Po więcej gdzieś tam klarowności możecie sięgnąć do innych czytań. Sprawdźcie swój ascendent, mi, yy, księżyc bądź Wenus. I przechodzimy do czytania. Sprawdzimy, co tam u moich drogich panien. Dobra. Przeszłość. Mhm. Uhu. U. Dobra. E, teraźniejszość. Mhm. I najbliższa przyszłość. Mhm. Wasze wyzwanie na ten czas. O, dziewiątka kielichów. Super. I to, czego nie widzicie. Dwójka buław. O, czyli ktoś stoi przed jakimś wyborem nowej drogi w życiu. Może przed wyborem dwójki osób. No, zobaczymy, co tam będzie dalej. Dobra. Wasze wyzwanie na ten miesiąc. Dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów mówi o spełnianiu marzeń, o takiej, takim samozadowoleniu, spełnieniu emocjonalnym. To jest bardzo często karta singla, więc może jesteście singlami, może jesteście świeżo po rozstaniu. Chociaż tutaj póki co nie widzę, chociaż ta wieża mnie troszeczkę niepokoi, ale to zaraz do tego przejdziemy. E, także kochani, wasze wyzwanie na ten najbliższy miesiąc, jeśli chodzi o miłość, spełniajcie swoje marzenia. Dążcie do jakichś swoich celów, do tego, co daje wam szczęście. I co? Bierzcie z życia garściami. No ale zobaczmy, co tutaj jeszcze karty mają do powiedzenia a propos tej dziewiątki kielichów. Mhm. A więc tak. Wygląda na to, że jest tu jakiś stały związek.
Arcykapłan, inaczej papież, mówi o jakiejś stabilizacji, o stabilnym związku. Być może jesteście w małżeństwie albo właśnie w związku, który już gdzieś tam trwa jakiś czas. I tak, i tutaj mamy co jeszcze? Ósemkę mieczy odwróconą i ósemkę buław. Ważna jest komunikacja w tym związku. Ważna jest przekazywanie to, to czego właśnie pragniecie. Swoje, przekazanie drugiej osobie swoich oczekiwań, swoich marzeń, swoich planów. Ósemka mieczy o, mówi o takim zamknięciu się w głowie, w swoich myślach. W tym momencie jest odwrócona, więc wychodzicie z tej głowy, wychodzicie z tych myśli i zaczynacie działać. Zaczynacie tą komunikację właśnie z partnerem, partnerką, żeby przekazać jej swoje gdzieś tam marzenia, oczekiwania, być może plany na przyszłość. No, póki co zapowiada się super, kochani. Wasza przeszłość. A więc tak, macie asa kielichów, asa buław i wieżę. Tu był jakiś nowy początek, nowy początek, bardzo pasjonujący, pełen miłości, pełen takiej egzotyki, atrakcyjności, pełen pasji. Tu się zaczęło coś nowego. I tu jest wieża. Wieża ogólnie jest raczej taką kartą, która mówi o tym, że coś, coś musi runąć, coś, coś się wali i coś zostało zbudowane na mm, niestabilnych fundamentach. Ale wiecie co? Tu są bardzo pozytywne karty. Wydaje mi się, że spotkaliście osobę na swojej drodze, która była takim gromem z jasnego nieba, która po prostu powaliła was na kolana, do której od razu poczuliście jakieś uczucie, od razu poczuliście jakąś pasję, jakąś tam, wiecie, atrakcyjność, kolana wam zmiękły. No i dosłownie wasz świat gdzieś tam wywrócił się do góry nogami. Na to wygląda. No ale dobra, sprawdźmy sobie, co tutaj dalej się dzieje. Sprawdźmy sobie najpierw tego asa kielichów. Mhm. Przy asie kielichów macie dziesiątkę mieczy, szóstkę pentakli odwróconą i trójkę buław odwróconą. No ten nowy początek na pewno był związany z jakimś ciężkim okresem w waszym życiu. Coś was przytłaczało, może ktoś was zranił właśnie w przeszłości, przez co może właśnie staliście się bardziej trochę nieufni, tak by wyglądało. Nie było tej równowagi w związku, nie było pójścia właśnie w nową drogę, nowym kierunku.
E, I kto wie, właśnie może w tym momencie pojawił się, pojawiła się na waszej drodze jakaś nowa osoba, która gdzieś tam dała wam to światełko e, nadziei, że może być ta równowaga w związku, że można pójść na, na, gdzieś tam naprzód, przed siebie, w nową drogę wspólnie, razem. Mm. No i co? No i ta właśnie dziesiątka mieczy w tym momencie się kończy, tak? Kończy się to, ten wasz okres cierpienia, e, gdzieś tam takiego bólu, właśnie tego, tego dźgania po plecach, tak? Od kogoś i zaczyna się coś nowego, coś pięknego. Zobaczmy asa buław. Mhm. Tu mamy umiarkowanie odwrócone, księżyc i królowa mieczy. Hmm. Może, może było tak, że nie był, był, jakby to powiedzieć, nie było właśnie tej równowagi. Nie było tego balansu gdzieś tam pomiędzy wami a osobą z przeszłości. Może coś było ukryte, co um, nie byliście pewni gdzieś tam swojej przyszłości z tą osobą, ale tu nadeszła jakaś klarowność. Jakaś klarowność, jakaś prawda wyszła na jaw i możliwe, że to wy właśnie, panny, dowiedzieliście się tej prawdy o osobie, z którą gdzieś tam mieliście do czynienia i odcięliście się od, od tej osoby. Królowa Mieczy jest bardzo taką ostrą, ostrą osobą, która konkretnie wie, czego chce i jeżeli ktoś jej nie służy, ktoś jej nie odpowiada, ona się od tego odcina. Także... Mm, Także co? Możliwe, że mieliście do czynienia z jakimś strzelcem bądź z kimś ze znaku powietrza. To może być bliźniak, waga bądź wodnik. No ale tutaj było coś zdecydowanie ukrytego. Nie było jakiegoś balansu, nie było tej równowagi. Ktoś ukrywał jakąś prawdę. No i sprawdźmy tą wieżę. Mhm. Mhm. No tutaj się musiał zakończyć jakiś etap. Zdecydowanie. Mamy świat, mamy wisielca odwróconego i mamy króla mieczy. Król mieczy, królowa mieczy. Tu jest jakaś para. Tu był jakiś na pewno jakiś związek, który wydaje mi się, że się zakończył. Mm.
I tak, wisielec odwrócony i świat. Obie te karty mówią, że coś poszło do przodu, tak? Wisielec, czyli koniec stagnacji, koniec tego czasu rozmyślania, zastanawiania się, pójście do przodu nową drogą, zakończenie jakiegoś etapu w waszym życiu, może właśnie zakończenie tego bolesnego etapu w waszym życiu i pójście w coś nowego, pójście w jakiś nowy kierunek. To mogło być też spowodowane mm, dzięki właśnie temu królowi mieczy. Może gdzieś tam poznaliście nową osobę właśnie z trygonu powietrza. Jeszcze raz powtarzam, to są bliźnięta, waga bądź wodniki, dzięki któremu wasz świat, że tak powiem, odwrócił się do góry nogami, ale w takim pozytywnym aspekcie. I potrafiliście właśnie ruszyć z tej stagnacji, zakończyć pewne sprawy w swoim życiu i pójść w nową drogę, kochani. Także to jest bardzo ładne czytanie póki co. No i tak, w chwili obecnej mamy cesarza, królową pentakli i króla kielichów. Eee, cesarz jest bardzo dojrzałą osobą, taką stabilną. To jest karta barana, więc może gdzieś tam w waszym otoczeniu jest jakiś baran. To jest bardzo często karta męża, partnera, ojca, kogoś, kto już ma swoją rodzinę, kto dba o tą rodzinę, kto jest kochający, czuły. Czasami może być troszeczkę taki, wiecie, apodyktyczny i musi być po jego, bo inaczej, bo inaczej jest źle, <laughs> że tak powiem. Ale to jest osoba, która kocha, która dba, która szanuje, e, która się troszczy o tą drugą osobę. Więc może właśnie jesteście już w stałym związku z takim właśnie cesarzem i dzięki temu czujecie się stabilnie, czujecie się pewne siebie, tak? Pewni siebie. Królowa Pentakli jest osobą bardzo taką pewną siebie, która dba o swoje finanse, która dba o rodzinę, o dom, która zna swoją wartość. Widzicie, jest piękna, jest spokojna, ona czuje taką stabilizację, czuje się bezpiecznie. Możliwe, że przy tym właśnie cesarzu, widzicie, oni są zwróceni w swoją stronę, także to może być właśnie para, to może ten, być ten stały związek, w którym obecnie jesteście. I tu nie widzę, broń Boże, żadnych problemów, póki co jest super. Aczkolwiek pojawia się tu jakiś e, rycerz kielichów. Pojawia się, że tak powiem, druga osoba w waszej obecnej sytuacji. E, osoba bardzo czarująca, z trygonu wody, czyli to może być e, rak, skorpion bądź ryby. Ale nie musi oczywiście, bo wiecie, to jest energia, także, także tych znaków nie odbierajcie tak konkretnie. Ale to jest osoba bardzo taka mm, emocjonalna, to jest osoba, która gdzieś tam, wiecie, przyniesie kwiaty, niczym rycerz na białym koniu przyjedzie pod okno, zaśpiewa serenadę i od razu wyzna, że kocha. Także tutaj widzę drugą osobę, która gdzieś tam się pojawia, mimo tego cesarza. No ale sprawdzimy sobie dokładnie, co to dalej będzie. Kto to jest ten rycerz kielichów? Może zaczniemy od tego rycerza kielichów. Rycerz kielichów, rycerz kielichów. Kto to jest?
Mhm. A więc tak, rycerz kielichów na pewno jest singlem. Pojawia się tutaj dziewiątka, dziewiątka kielichów. Karta singla, karta takiego spełnienia marzeń. Ehm, więc wydaje mi się, że jest to singiel, który gdzieś tam może zabiegać też o wasze, e, o wasze uczucie. I tu mamy co jeszcze? Mamy śmierć w odwrocie i siódemkę pentakli. Hmm. No coś tu nie było zakończone z tym rycerzem kielichów, tak? Coś tu jeszcze trwa. E, wydaje mi się, że to jest energia tej osoby, że on nie chce końca jakiegoś z wami. Nie wiem, czy to był jakiś romansik, czy to było jakieś flirty, czy po prostu on o was zabiegał, a wy gdzieś tam go odrzucaliście. Nie wiem, kochani, to odbierzcie tak, jak rezonuje. Na pewno to jest singiel, który gdzieś tam jest um, stabilny emocjonalnie, wie, czego chce w życiu, gdzieś tam osiągnął dużo, e, jest taki, no wiecie, zadowolony po prostu ze swojego życia. Ale tu jest, e, to mówi właśnie to odwrócona śmierć o tym, że nie było jakiegoś zakończenia. Coś dalej trwa. Ta osoba jest cierpliwa, może cierpliwie czeka na was, zasiała gdzieś tam jakieś ziarenko, może w waszym serduszku, w waszym umyśle i cierpliwie czeka może na jakąś waszą decyzję. No nie wiem. Dobra, zobaczmy tego cesarza. Kto to jest ten cesarz? Mhm. Mamy tutaj dziewiątkę mieczy w odwrocie, kartę gwiazdy i trójkę pentakli w odwrocie. Wiecie co? Ten cesarz, mm, dla niego jesteście spełnieniem jego marzeń. To na pewno. Karta gwiazdy mówi o spełnieniu marzeń. E, o też o wyleczeniu się gdzieś tam z przeszłości na korzyść kogoś właśnie nowego możliwe. Mm, więc jeżeli ten cesarz, który się tu pojawia, miał w, miał w przeszłości jakieś problematyczne związki, coś mu tam nie szło w tych sprawach, no to może widzi Was jako to właśnie spełnienie marzeń, osobę idealną, e, którą, którą właśnie mm, kocha, z którą chce być, która gdzieś tam leczy jego serce na dobre. E, no i może widzi was, was po prostu jako gwiazdę, tą, tą, tą światełko na niebie, tak? Gdzieś tam widzi Was na piedestale. E, jesteście dla niego e, bardzo atrakcyjni, atrakcyjne.
No, więc to super, ale tak, u tego cesarza były ostatnio chyba jakieś problemy troszkę pieniężne, bo tu widzę trójkę monet odwróconą i dziewiątkę mieczy odwróconą. E, więc tak, powiedziałabym, że były jakieś nieprzespane noce, były jakieś stresy związane może współ- ze współpracą z kimś. To może być też współpraca, że tak powiem, z wami, tak? Bo trójka pentakli mówi gdzieś tam o tworzeniu nowego związku, o tworzeniu ogólnie gdzieś tam jakiegoś, jakim, o jakimś partnerstwie po prostu. Więc może gdzieś tam był zestresowany sytuacją z wami, może nie był pewny, czy wam wyjdzie. To powodowało u niego gdzieś tam nieprzespane noce, stres, może jakąś deprechę. Aczkolwiek to już też jest za nim. Ta karta gwiazdy jest tutaj najmocniejsza i ona mówi, że te czasy gdzieś tam już, już przeminęły, tak? Nadchodzą te lepsze czasy spełniania marzeń, stabilizacji, również finansowej. No i co? No dobra, dobra, zobaczymy dalej. Królowa Pentakli. Królowa Pentakli. To wydaje mi się, że to jest wasza energia, drogie panny. Wy jesteście z Trygonu Ziemskiego. E, także czujecie się stabilnie w danej sytuacji, w danym związku. E, na pracę też nie narzekacie, na dom raczej nie narzekacie. Wydaje mi się, że czujecie się pewne we własnej skórze. No ale zobaczmy, co tutaj wyjdzie. Mhm. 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 Siódemka kielichów w odwrocie, sprawiedliwość w odwrocie i paź kielichów. Siódemka kielichów mówi o wyborze, o wyborze gdzieś tam pomiędzy wieloma różnymi opcjami. Jest to czytanie na miłość, więc może miałyście, mieliście um, kilka opcji do wyboru, kilku partnerów, partnerek do wyboru, gdzieś tam dużo osób się koło was kręciło i nie bardzo wiedzieliście, kogo wybrać. Ale dokonaliście tego wyboru, ponieważ siódemka ta jest w odwrocie, także ta decyzja została podjęta. Wybraliście kogoś, przed kim otworzyliście swoje serduszko, kierowaliście się taką, no właśnie sprawiedliwością. Um, hmm. Wiecie co, ja sobie tą sprawiedliwość, bo ona jest w odwrocie, ja sobie jeszcze ją doprecyzuję, bo tak nie jestem do końca pewna, jak to czytać. No jest tu na pewno jakiś wybór dokonany, nowe uczucie, piątka buław, no właśnie.
Może toczycie gdzieś tam jakąś walkę ze sobą w tym momencie, czy aby na pewno jesteście na dobrej drodze. Bo mówię, ta sprawiedliwość jest w odwrocie, więc tutaj może jest jakiś troszeczkę brak równowagi. E, może nie jesteście pewni, czy dokonaliście właściwego wyboru danej osoby, czy otworzyliście swoje serduszko przed właściwą osobą, tak? Czy weszliście w taki stabilny związek, który jest rzeczywiście przeznaczony e, dla Was, tak? To może być też walka gdzieś tam z partnerem, z którym obecnie jesteście. Może są jakieś kłótnie, może są zgrzyty, może chodzić o tą sytuację tutaj, o tą taką niestabilność finansową, o te nieprzespane noce partnera. Może chodzić o te wasze gdzieś tam marzenia, że gdzieś tutaj jest jakaś rozbieżność, coś, coś wam nie gra i są jakieś kłótnie, zgrzyty. E, pamiętajcie, kochani, żeby podchodzić do spraw takich partnerskich też z uczuciem. Mówcie o swoich uczuciach. Jeśli coś wam nie pasuje, coś wam nie gra, wyrażajcie je w taki sposób, wiecie, pełen miłości, pełen, pełen takiego, nawet nie tyle współczucia, co pełen empatii, o właśnie. Um, nie kłóćcie się, bo w sumie po co? Decyzja została podjęta, teraz wystarczy gdzieś tam dążyć do swoich, do swoich celów, do swoich wspólnych pragnień. No i co? I czas, żeby ta sprawiedliwość się odwróciła, tak? Żeby nadeszła ta równowaga w związku, żeby było stabilnie. No pomyślcie nad tym. Dobra, i najbliższa przyszłość. Co my tu mamy? No właśnie, mamy króla kielichów, mamy sąd ostateczny i mamy rycerza buław. Król kielichów jest bardzo stabilną energią. To jest mężczyzna dojrzały emocjonalnie, który wie, jak okazywać uczucia, który wie, jak dbać o dom, o rodzinę, zrównoważony, który ogólnie w życiu kieruje się bardzo emocjami, tym, co czuje, płynie, że tak powiem, z nurtem, tam, gdzie go fale poniosą. Sąd ostateczny mówi o jakimś ostatecznym podjęciu decyzji. Może to być ta decyzja dotycząca właśnie tego króla kielichów, bądź tego cesarza, bądź tego tutaj rycerza kielichów, który się pojawił. Jest konieczność podjęcia jakichś ostatecznych decyzji, rozliczenia się z przeszłością, uwolnienia się od tych przeszłych sytuacji, które gdzieś tam Wam ciążyły na tych plecach, które, które były dla Was niewygodne. No i wpójścia w coś nowego, może odkrycie jakiejś nowej pasji, wspólnych, wspólnych zainteresowań, może wiecie, więcej zabawy w nocy <laughs> albo cokolwiek w tym stylu. Weźcie to jak rezonuje, ale zaraz będziemy to wyjaśnić. Dobra, król kielichów. O co chodzi z tym królem kielichów?
Hmm. Uuu. Wieża, as kielichów odwrócony i as mieczy odwrócony. Hmm. Wiecie co? Przychodzi mi na myśl tak naprawdę jedna rzecz. Że ten król kielichów wcale nie jest królem kielichów, tylko jest tym rycerzem kielichów, który się podaje za królem, tak? Który jest właśnie czarusiem, który może próbuje gdzieś tam namieszać w waszych serduszkach. E, mówi, że kocha, mówi, że nie wiem, chce spróbować coś z wami tworzyć, ale wiecie co? Ja tutaj nie widzę przyszłości. Jest wieża, coś runie, coś gruchnie tutaj. Jest odwrócony as kielichów, czyli nie ma miłości, nie ma, nie ma nowego początku takiego emocjonalnego i jest odwrócony as mieczy. Nie ma prawdy. Ktoś ukrywa przed wami prawdę. To może właśnie być ten osobnik, bądź ten tutaj, który się pojawia, um, um, który podaje się za osobę stabilną, która chce coś z wami stworzyć, która, e, która kocha, która, nie wiem, cokolwiek tam kombinuje, ale tutaj nie ma prawdy, nie ma uczucia. Tutaj coś pierdyknie po prostu. Także uważajcie na tą osobę. Uważajcie, drogie panny. Sąd ostateczny. Dobra, zobaczmy, co tutaj z tym sądem ostatecznym. Mhm. Mhm. No właśnie, koło fortuny. Znowuż rycerz kielichów, tym razem w odwrocie. I szóstka buław też w odwrocie. Kochani, tutaj się rozliczyć trzeba zdecydowanie z tym kochanikiem, kochanym. Bo tutaj mamy rycerza kielichów w odwrocie. Także on nie przychodzi do Was ze stabilną ofertą. On nie przychodzi do Was z uczuciem takim prawdziwym, takim szczerym, takim, który może prowadzić gdzieś tam do tej stabilizacji. Więc uważajcie na niego. Tutaj nie będzie wygranej z nim. Szóstka buław mówi o wygranej. Także sąd ostateczny dotyczy rozliczenia się właśnie z tą osobą, która podaje się za kochającego, dbającego i nie wiadomo co jeszcze, a tak naprawdę no, jest takim wypierdkiem, który może namieszać tylko w waszym życiu, a niekoniecznie przynieść coś dobrego. Z nim nie będziecie mieli zwycięstwa. To trzeba zakończyć, to trzeba się rozliczyć z tym, e, zapomnieć, gdzieś nam podkreślić grubą krechą, tak? Powiedzieć dziękuję, ale nie. No i co? I tu macie właśnie koło fortuny. Koło fortuny, że los się odwróci na waszą korzyść, kochani. Coś ruszy do przodu, Może to być związane właśnie z tym cesarzem, z tym kimś bardziej stabilnym, z kim jesteście gdzieś tam w stałym związku. Coś ruszy zdecydowanie w dobrym kierunku, zaczną się lepsze czasy. Może właśnie odnajdziecie gdzieś tam tą nową pasję w swoim związku, nową, nową tą iskierkę, która gdzieś tam pobudzi Was do działania, do chęci wspóln- spędzania wspólnego czasu, że Wasz związek gdzieś tam odżyje na nowo. Mhm. No i właśnie zobaczmy tego rycerza buław. Co to, kto to, co to za energia? Mhm. Hmm. Rycerz mieczy odwrócony, siła odwrócona i śmierć. Hmm. No na pewno zakończenie jakiegoś okresu. Na pewno zakończenie czegoś. Śmierć mówi zawsze o zakończeniu i odrodzeniu się na nowo. Jeżeli ten rycerz buław dotyczy rycerza kielichów, to może być ta pasjonująca nowa znajomość, gdzieś tam ten romans, romansik i tak dalej. No to tu jest pokazane właśnie, że to nie pójdzie do przodu. Nie będzie tej prawdy, nie będzie klarowności gdzieś tam w działaniach i komuś tu w końcu zabraknie sił. Komuś zabraknie sił do działania, komuś zabraknie mm, sił do kontynuowania tego i postanowi to zakończyć. Czy to będziecie wy, czy to będzie ta osoba, nie wiem. Weźcie to jak rezonuje. E, pamiętajcie tylko, że to mi się wydaje, że to są jakieś takie sprawy romansikowe. A tu macie tą stabilną osobę, która jest w waszym życiu, która kocha, dla której jesteście tą gwiazdą, tym spełnieniem marzeń. Bo tutaj są takie energie bardziej właśnie rycerzowe, osób niedojrzałych, które tak naprawdę same nie wiedzą, czego chcą. Rycerz buław często też jest taką energią osoby, która raz jest w waszym życiu, raz nie, która się pojawia i znika, tak? W zależności kiedy, kiedy mu pasuje. No i tutaj trzeba zakończyć ten etap, zakończyć etap tej właśnie bezsilności, tego braku klarowności, tego niezdecydowania i pójść w to nowe, pójść za spełnieniem swoich marzeń, pójść za tym właśnie dobrym czasem, tak, który do Was nadchodzi. Tylko musicie podjąć jakieś decyzje, może właśnie decyzje, które, które wiążą się właśnie z tamtą osobą, że trzeba kogoś odciąć, bo tu nie ma miłości i na pewno nie ma szczerości i prawdy. Hm. Dobra, zobaczmy jeszcze Waszą radę na ten czas. Rada, Panny, rada.
Mhm. No tak. Piątka mieczy, ósemka mieczy i królowa buław odwrócona. Piątka mieczy to jest bijatyka myśli. To są bardzo często też takie kłótnie z kimś, tak? O, o jakieś tam sprawy. Um, to wydaje mi się, że odchodzi do przyszłości, ponieważ w następną macie ósemkę kielichów. Odejście od tego, co wam nie służy. Odejście na te spokojniejsze wody, na to, że nadchodzi ten czas takiego spokoju dla was, takiej stabilizacji. Widzicie, ona patrzy w gwiazdy, ona patrzy przed siebie, ona nie chce tej ósemki kielichów, ona chce tą dziewiątkę kielichów, ona chce pójść o ten poziom wyżej, level wyżej. No i królowa buław, królowa buław odwrócona. Mówi bardziej chyba o tym, żeby skupić się bardziej właśnie na tej stabilizacji, żeby nie kierować się tylko i wyłącznie pasją, tą atrakcyjnością, seksualnością, że ktoś was pociąga fizycznie, ale tak naprawdę nic poza tym nie ma, tak? Um, także kochani, skupcie się właśnie na tej stabilizacji, którą macie tutaj. Skupcie się na budowaniu swojego imperium, że tak powiem. Skupcie się może właśnie na pracy, na, na tym swoim stabilnym związku. Um, no i skończcie z tymi kłótniami. Odejdźcie właśnie na spokojniejsze wody. No i kurczę, bądźcie takie, bądźcie te stabilne, bądźcie mm, takie, jakby to powiedzieć, takie zrównoważone. O, tego słowa mi brakowało, zrównoważone. Nie dajcie się ponieść emocjom, nie dajcie się ponieść pasjom. E, tak jak mówię, pewne rzeczy trzeba pozamykać, tak mi się tutaj wydaje. Ale wiecie, jesteście dorośli, postąpicie jak chcecie, także to jest tylko podpowiedź od, od tarota. Zrobicie jak zechcecie, nie? Także to by było na tyle, drogie panny. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Buziaczki, pa pa!